W języku arabskim słowo al-kuhl oznacza najsubtelniejszą esencję rzeczy, jej duchowy ekstrakt. Starożytni alchemicy używali tego terminu na opisanie procesu destylacji, podczas którego materia zostaje oczyszczona do swojej najbardziej skoncentrowanej formy. Jednak to, co dziś nazywamy alkoholem, jest paradoksalną perwersjami tego świętego procesu. Substancją, która zamiast oczyszczać ducha, prowadzi go w ciemność. Dziś odkryjemy prawdziwe duchowe konsekwencje spożywania alkoholu, ukryte przed wzrokiem zwykłego obserwatora. Starożytne tradycje duchowe od tysięcy lat przestrzegały przed spożywaniem alkoholu, nie bez powodu. Egipcjanie, Grecy, Rzymianie, a później islamskie i chrześcijańskie tradycje mistyczne, wszyscy rozumieli, że alkohol wpływa nie tylko na ciało fizyczne, ale przede wszystkim na subtelne ciała energetyczne człowieka. Hermetyczna mądrość głosi, że jak na górze, tak na dole, a to oznacza, że każda zmiana w ciele fizycznym powoduje odpowiadające jej zmiany w ciałach astralnym, mentalnym i przyczynowym. Alkohol działa na ludzką świadomość jak rozpuszczalnik na metale szlachetne. Rozpuszcza naturalne bariery ochronne, które nasze ciało eteryczne wybudowało przez lata duchowej ewolucji. Te bariery chronią nas przed niższymi wibracjami, przed negatywnymi bytami astralnymi, przed inwazyjnymi myślami i emocjami pochodzącymi z zewnątrz. Kiedy alkohol osłabia te ochronne mechanizmy, stajemy się bardziej podatni na wpływy, które normalnie nie miałyby do nas dostępu. W tradycji hermetycznej istnieje głębokie zrozumienie siedmiu ciał człowieka, z których każde wibruje na innej częstotliwości. Ciało fizyczne jest najgęstsze i najwolniej wibrujące, podczas gdy ciało przyczynowe jest najsubtelniejsze i najszybciej wibrujące. Alkohol, będąc substancją otrzymaną poprzez fermentację i rozkład, wprowadza do naszego systemu wibracje rozkładu i entropii. Te wibracje wpływają na wszystkie nasze ciała, ale szczególnie destrukcyjnie działają na ciało eteryczne i astralne. Ciało eteryczne, zwane również ciałem życiowym, jest najbliżej związane z ciałem fizycznym i odpowiada za przepływ energii życiowej, zwanej przez różne tradycje praną, chi lub orgone.
To ciało eteryczne ma swoją własną strukturę, składającą się z czakr, meridianów i punktów energetycznych. Alkohol zakłóca naturalny przepływ energii w tym ciele, tworząc blokady w niektórych miejscach, a w innych powodując nadmierną stymulację. Kiedy spożywasz alkohol, najpierw odczuwasz jego wpływ na ciało fizyczne. Rozluźnienie mięśni, zmniejszenie koordynacji, spowolnienie reakcji. Jednak jednocześnie zachodzą zmiany w ciele eterycznym, których nie jesteś bezpośrednio świadomy. Aura to świetliste pole energetyczne otaczające twoje ciało, traci swoją naturalną spójność i jasność. Kolory stają się mętne, brzegi nieostre, a całość pulsuje chaotycznym rytmem. Starożytni widzący, obdarzeni jasnowidzymi zdolnościami, mogli obserwować te zmiany w czasie rzeczywistym. Opisywali, jak aura osoby pod wpływem alkoholu staje się podobna do rozbrzygniętej farby, tracąc swoją naturalną harmonię i rytm. W miejscach, gdzie normalnie aura tworzy ochronną powłokę, pojawiają się dziury i pęknięcia, przez które mogą wnikać obce energie i wpływy. Te dziury w aurze nie znikają natychmiast po ustąpieniu fizycznych efektów alkoholu. Ciało eteryczne potrzebuje znacznie więcej czasu na regenerację niż ciało fizyczne. Podczas gdy fizycznie możesz czuć się dobrze już następnego dnia, twoja aura może pozostawać osłabiona przez kilka dni, a w przypadku regularnego spożywania alkoholu znacznie dłużej. To tłumaczy, dlaczego ludzie regularnie pijący alkohol często doświadczają wahań nastroju, nieuzasadnionych lęków czy uczucia pustki duchowej. Wpływ alkoholu na ciało astralne jest jeszcze bardziej złożony i głęboki. Ciało astralne jest siedliskiem naszych emocji, pragnień i niższych aspektów psychiki. W normalnych warunkach ciało astralne jest połączone z wyższymi ciałami poprzez subtelne nici energetyczne, które pozwalają na kontrolę i kierowanie emocjami przez wyższą świadomość. Alkohol osłabia te połączenia, pozwalając ciału astralnemu na większą autonomię, ale jednocześnie pozbawiając go mądrego kierownictwa. W tym stanie ciało astralne staje się bardziej podatne na wpływy innych ciał astralnych, zarówno wcielonych, jak i niewcielonych istot.
W ezoterycznej literaturze często opisuje się zjawisko obsesji, gdzie obce entity astralne przyciągane są do osób o osłabionej aurze i mogą wpływać na ich myśli, emocje i zachowania. Alkohol znacznie zwiększa ryzyko takich inwazji, ponieważ obniża naturalną odporność duchową organizmu. Tradycyjna medycyna chińska od tysięcy lat uczy, że alkohol rozpala wewnętrzny ogień i zakłóca przepływ qi w meridianach. Według tej tradycji nadmierne spożywanie alkoholu prowadzi do stagnacji energii w wątrobie, która w medycynie chińskiej jest nie tylko organem fizycznym, ale także centrum emocjonalnym odpowiedzialnym za gniew, frustrację i depresję. Kiedy energia qi stagnuje w wątrobie, wpływa to na całą psychikę człowieka, powodując wahania nastroju i niestabilność emocjonalną. Hinduska tradycja ajurwedy również przestrzega przed alkoholem, nazywając go tamasiczną substancją, należącą do kategorii tamas, która oznacza ciemność, ignorancję i inercję. Według ajurwedy spożywanie substancji tamasicznych obniża wibracje świadomości i utrudnia duchowy rozwój. Osoby na ścieżce duchowej są szczególnie zachęcane do unikania alkoholu, ponieważ nawet niewielkie ilości mogą znacząco wpływać na subtelność percepcji i głębokość medytacji. W tradycji sufi, mistycznej gałęzi islamu, alkohol jest kategorycznie zakazany nie tylko z powodów religijnych, ale także duchowych. Sufi nauczają, że prawdziwe upojenie pochodzi z ekstazy duchowej, z połączenia z boskim. Alkohol jest postrzegany jako fałszywa imitacja tego stanu, która prowadzi w przeciwnym kierunku. Zamiast wznosić świadomość ku górze, ciągnie ją w dół, ku gęstszym wibracjom materii. Chrześcijańska tradycja mistyczna, szczególnie ojcowie pustyni i późniejsze zakony monastyczne, również kładły nacisk na powstrzymywanie się od alkoholu jako część duchowej dyscypliny. Rozumieli oni, że alkohol zakłóca subtelność duchowej percepcji niezbędnej do kontemplacji i modlitwy. Święty Jan od Krzyża w swoich pismach o ciemnej nocy duszy ostrzegał przed wszystkimi substancjami, które mogą zaciemnić lustro duszy i utrudnić odbicie boskiego światła.
Nowoczesna nauka zaczyna potwierdzać to, co tradycje duchowe wiedziały od wieków. Badania nad świadomością i stanami mózgu pokazują, że alkohol znacząco wpływa na częstotliwości fal mózgowych, szczególnie na te związane z wyższymi stanami świadomości. Fale alfa i teta, które są charakterystyczne dla medytacji i stanów mistycznych, zostają zaburzone przez alkohol, utrudniając dostęp do tych stanów przez długi czas po spożyciu. Kiedy analizujemy alkohol z perspektywy współczesnej fizyki kwantowej, widzimy, że każda substancja ma swoją unikalną sygnaturę wibracyjną. Alkohol, będąc produktem fermentacji i rozkładu, niesie w sobie informacje o entropii i dezintegracji. Kiedy wprowadzamy tę informację do naszego systemu energetycznego, wpływa ona na nasze pole kwantowe, przyciągając doświadczenia i sytuacje o podobnej wibracji. To tłumaczy, dlaczego ludzie regularnie spożywający alkohol często doświadczają większej ilości chaosu, konfliktów i problemów w swoim życiu. Nie jest to tylko kwestia złych decyzji podejmowanych pod wpływem alkoholu, ale także efekt przyciągania przez ich pole energetyczne sytuacji rezonujących z wibracyjną sygnaturą alkoholu. Starożytne tradycje hermetyczne nauczały o zasadzie odpowiedniości, jak wewnątrz, tak na zewnątrz. Oznacza to, że nasz wewnętrzny stan energetyczny i świadomościowy manifestuje się w naszej zewnętrznej rzeczywistości. Kiedy regularnie wprowadzamy do naszego systemu wibracje dezintegracji poprzez alkohol, zaczynamy przyciągać zewnętrzne sytuacje odzwierciedlające ten stan wewnętrzny. Proces oczyszczania z alkoholu, gdy ktoś zdecyduje się przestać go spożywać, nie kończy się na fizycznej detoksykacji. Ciała subtelne również potrzebują czasu i świadomej pracy, aby odzyskać swoją naturalną harmonię i ochronną funkcję. W tradycjach duchowych proces ten nazywany jest oczyszczaniem eterycznym i może trwać miesiące lub nawet lata, w zależności od tego, jak długo i intensywnie alkohol był spożywany. Podczas tego procesu oczyszczania osoba może doświadczać różnych symptomów na poziomie energetycznym: wahań nastroju, zwiększonej wrażliwości na energię innych ludzi, żywych snów lub nawet duchowych wizji. To wszystko jest częścią naturalnego procesu zdrowienia ciał subtelnych. Tradycyjne praktyki duchowe, takie jak medytacja, praca z oddechem, joga czy tai chi, mogą znacznie przyspieszyć ten proces.
W hinduskiej tradycji tantra istnieje pojęcie tapas, duchowej dyscypliny, która pomaga w oczyszczaniu i wzmacnianiu systemu energetycznego. Powstrzymywanie się od alkoholu jest uważane za jedną z fundamentalnych form tapas, ponieważ wymaga przekroczenia impulsu hedonistycznego na rzecz wyższego celu duchowego. Ten akt samodyscypliny wzmacnia wolę i zwiększa kontrolę nad niższymi aspektami natury. Praktykujący ścieżki duchowe od dawna obserwowali, że osoby, które całkowicie rezygnują z alkoholu, doświadczają znaczącego wzrostu jasności umysłu, głębokości medytacji i ogólnej energii życiowej. To nie jest tylko efekt lepszego zdrowia fizycznego, ale przede wszystkim rezultat przywrócenia naturalnej integralności ciał subtelnych i ich właściwego funkcjonowania. W tradycji celtyckiej druidzi używali terminu gais na opisanie duchowych zakazów, które jednostka musi przestrzegać, aby utrzymać swoją duchową moc. Dla wielu druidów powstrzymywanie się od alkoholu było częścią ich osobistego gais. Rozumieli oni, że alkohol może zakłócić ich zdolność do komunikacji z duchami natury i dostępu do wiedzy przepowiedni. Podobnie w tradycji północnoamerykańskich Indian, szamani i medicine men często całkowicie powstrzymywali się od alkoholu, szczególnie przed i podczas duchowych ceremonii. Wiedzieli, że alkohol może zaburzyć ich zdolność do podróżowania między światami i otrzymywania wizji. Ironicznie, alkohol wprowadzony przez europejskich kolonizatorów stał się jedną z najbardziej destrukcyjnych sił dla tradycyjnych kultur Indian, niszcząc nie tylko ich społeczności, ale także duchową więź z przodkami i ziemią. W ezoterycznej psychologii istnieje zrozumienie, że alkohol może tworzyć to, co nazywa się duchowymi łańcuchami. Energetyczne więzi, które wiążą osobę z niższymi poziomami rzeczywistości. Te łańcuchy mogą utrzymywać się długo po zaprzestaniu fizycznego spożywania alkoholu i wymagają świadomej pracy duchowej do ich przecięcia. Tradycyjne ceremonie oczyszczenia, takie jak inipi, szałas pocenia w tradycji Lakota czy ceremonie Temazcal w tradycji mezoamerykańskiej, są częściowo zaprojektowane do przecinania takich energetycznych więzi. Kiedy patrzymy na alkohol z perspektywy numerologii i symboliki, słowo alkohol redukuje się do liczby 7, która w tradycjach ezoterycznych jest liczbą reprezentującą duchową perfekcję i zakończenie cyklu.
To paradoksalne, ponieważ podczas gdy liczba 7 symbolizuje duchową realizację, fizyczny alkohol prowadzi w przeciwnym kierunku, ku degradacji duchowej. W alchemii duchowej proces solve et coagula, rozpuść i zespól, jest fundamentalny dla transmutacji. Jednak alkohol reprezentuje tylko jedną stronę tego procesu – disolucję bez regeneracji. Prawdziwa alchemia duchowa wymaga świadomego rozpuszczenia ego, po którym następuje rekonstytucja na wyższym poziomie. Alkohol oferuje fałszywą disolucję bez prawdziwej transmutacji. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że po śmierci dusza musi przejść przez różne próby, aby dostać się do wyższych światów. Jedna z tych prób dotyczyła czystości i czy zmarły prowadził życie w harmonii z kosmicznym porządkiem. Maat. Spożywanie substancji, które zaciemniają świadomość i osłabiają duchową siłę, było postrzegane jako działanie przeciwko Maat i mogło utrudnić duszy przejście do wyższych sfer. W tybetańskim buddizmie istnieje szczegółowe zrozumienie tego, jak różne substancje wpływają na proces śmierci i przejścia w bardo. Lamy ostrzegają, że osoby, które regularnie spożywały alkohol, mogą mieć trudności z utrzymaniem świadomości podczas procesu umierania, co może prowadzić do mniej korzystnych odrodzin. Alkohol jest postrzegany jako substancja, która zaciemnia światło jasnej natury umysłu. W tradycji gnostyckiej alkohol jest postrzegany jako jedna z więzi archontów, mechanizmów, które utrzymują duszę w niewoli materialnego świata. Gnostycy wierzyli, że archonowie, demiurgiczne siły, używają różnych substancji i rozrywek, aby utrzymać ludzi w stanie duchowej nieświadomości i zapobiec ich powrotowi do pleromy, czyli duchowej pełni. Współczesne badania nad stanem przepływu, flow state, pokazują, że alkohol może znacznie utrudnić osiągnięcie tych optymalnych stanów świadomości charakteryzujących się całkowitym zaangażowaniem i naturalną ekstazą. Stan przepływu wymaga delikatnej równowagi różnych neurotransmiterów i systemów mózgowych, którą alkohol drastycznie zakłóca. W praktykach szamańskich różnych kultur używanie alkoholu przed ceremoniami jest często uważane za profanację. Szamani rozumieją, że prawdziwe stany alternatywnej świadomości wymagają jasności i czystości systemu energetycznego. Alkohol tworzy szum w subtelnych ciałach, który może zakłócić odbiór duchowych przesłań i wizji. Kiedy rozpoczynamy duchową pracę nad sobą, Często pierwszym krokiem jest oczyszczenie z substancji, które obniżają nasze wibracje. Alkohol jest jedną z tych substancji, które najpotężniej wpływają na nasze pole energetyczne. Rezygnacja z niego może być trudna na początku, ponieważ ciało fizyczne i eteryczne przyzwyczaiły się do jego obecności, ale korzyści duchowe są ogromne. Proces zdrowienia po rezygnacji z alkoholu obejmuje nie tylko fizyczną detoksykację, ale także duchową regenerację. Ciała subtelne potrzebują czasu, aby odbudować swoje naturalne bariery ochronne i przywrócić harmonijny przepływ energii. W tym okresie szczególnie ważne jest wsparcie przez praktyki duchowe, które wzmacniają i harmonizują system energetyczny. Medytacja jest jedną z najpotężniejszych praktyk do przyspieszenia tego procesu zdrowienia. Gdy umysł jest spokojny i skupiony, ciała subtelne mogą naturalnie się zharmonizować i wzmocnić. Regularna praktyka medytacji pomaga również w budowaniu nowych wzorców neuronowych, które zastępują stare programy związane z alkoholem. Praca z oddechem lub pranayama w tradycji jogi jest szczególnie skuteczna w oczyszczaniu ciała eterycznego. Świadomy oddech pomaga w przepływie prany przez system energetyczny, usuwając blokady i przywracając naturalny rytm. Starożytni jogini rozumieli, że oddech jest mostkiem między ciałem fizycznym a ciałami subtelnym i że przez pracę z oddechem można wpływać na wszystkie poziomy istnienia. Joga fizyczna również odgrywa ważną rolę w procesie zdrowienia. Asany nie tylko wzmacniają ciało fizyczne, ale także stymulują przepływ energii przez meridianai i chakry. Każda pozycja jogi ma specyficzny wpływ na system energetyczny, pomagając w usuwaniu starych blokad i tworzeniu nowych szlaków dla przepływu energii. W tradycji ajurwedy istnieją specyficzne oczyszczające praktyki zwane panchakarma, które pomagają w usuwaniu toksyn z wszystkich poziomów istnienia. Te praktyki obejmują nie tylko fizyczne oczyszczanie, ale także pracę z umysłem i emocjami. Dla osób zdrowiejących z alkoholizmu takie holistyczne podejście może być szczególnie korzystne. Kryształy i kamienie szlachetne były używane przez tysiące lat jako narzędzia do oczyszczania i wzmacniania pola energetycznego. Niektóre kryształy, takie jak ametyst, hematyt czy turmalin czarny, są szczególnie skuteczne w usuwaniu negatywnych energii i wzmacnianiu naturalnych barier ochronnych. Noszenie lub medytowanie z tymi kryształami może wspomóc proces duchowego zdrowienia. Równie ważne jest otoczenie się wspierającym środowiskiem energetycznym.
Osoby, miejsca i sytuacje, które rezonują z wyższymi wibracjami, pomoją w utrzymaniu nowego, czystszego stanu energetycznego. Unikanie miejsc o niskich wibracjach, takich jak bary czy kluby, jest nie tylko praktyczną radą, ale także duchową koniecznością dla utrzymania integralności pola energetycznego. Służba innym jest potężną praktyką duchową, która pomaga w przyspieszeniu procesu zdrowienia. Kiedy skupiamy się na pomaganiu innym, naturalnie podnosimy nasze wibracje i wzmacniamy połączenie z wyższymi aspektami naszej natury. Wolontariat, mentoring czy inne formy bezinteresownej służby mogą być integralną częścią duchowego zdrowienia. Studiowanie starożytnych tekstów duchowych może również dostarczyć inspiracji i przewodnictwa w procesie transformacji. Teksty takie jak Bhagavad Gita, Tao Te Ching, pisma mistyczne Rumiego czy chrześcijańskie pisma kontemplacyjne zawierają głęboką mądrość o naturze świadomości i duchowej ewolucji. Ważne jest zrozumienie, że duchowe zdrowienie nie jest procesem liniowym. Będą dni lepsze i gorsze, okresy jasności i okresy wyzwań. To wszystko jest częścią naturalnego procesu oczyszczania i integracji. Cierpliwość i współczucie dla siebie są kluczowe w tym procesie. Ostatecznie rezygnacja z alkoholu to nie tylko usunięcie czegoś destrukcyjnego z życia, ale przede wszystkim stworzenie przestrzeni dla czegoś znacznie bardziej wartościowego, autentycznego duchowego wzrostu i rozwoju. To inwestycja w nasze najwyższe możliwości jako istot duchowych przeżywających ludzkie doświadczenie. Starożytna mądrość uczy nas, że każdy ma wybór między ścieżką wznoszenia a ścieżką upadku. Alkohol reprezentuje jedną z najsubtelniejszych pułapek na ścieżce duchowej. Oferuje pozorne rozluźnienie i ucieczkę, ale prowadzi do duchowej stagnacji i regresu. Prawdziwa wolność przychodzi nie z ucieczki od rzeczywistości, ale z pełnego jej doświadczenia, z jasną, niezmąconą świadomością. Kiedy wybieramy jasność nad zamgleniem, świadomość nad nieświadomością, prawdę nad iluzją, otwieramy drzwi do naszego najwyższego potencjału. Droga może być wymagająca, ale nagrody, głęboki pokój, naturalna radość, zwiększona intuicja i połączenie z boskim są bezcenne.
Pamiętaj, że nie jesteś sam na tej drodze. Tysięcy pokoleń poszukiwaczy duchowych przeszło tę samą ścieżkę oczyszczenia i transformacji. Ich mądrość i wsparcie są dostępne dla każdego, kto szczerze pragnie wzrostu. Tradycje duchowe całego świata oferują mapy i narzędzia dla tej podróży. Twoja decyzja o przestaniu spożywania alkoholu to nie tylko osobisty wybór, to także wkład w podniesienie wibracji całej ludzkości. Każda osoba, która podnosi swoją świadomość, pomaga w podniesieniu świadomości zbiorowej. W ten sposób twoja osobista transformacja staje się darem dla całego świata. Jeśli ten film był dla ciebie wartościowy, proszę wyraź swoją aprobatę lajkiem. A jeśli chciałbyś zobaczyć więcej podobnych materiałów łączących starożytną mądrość z współczesnym zrozumieniem, zapisz się na kanał. Dziękuję, że towarzyszyłeś mi w tej podróży przez duchowe aspekty alkoholu i jego wpływ na naszą najwyższą naturę. A jeśli obejrzałeś ten film do końca i wierzysz, że alkohol rzeczywiście ma głęboki wpływ na nasze ciała subtelne i duchowy rozwój, napisz w sekcji komentarzy: prawdziwa ekstaza nie potrzebuje substancji. W ten sposób potwierdzisz swoje zobowiązanie do ścieżki duchowej czystości i dołączysz do tych, którzy wybrali jasność świadomości nad chemiczną iluzją.